Cześć, ja jestem Hubert Jakub. Dzisiaj sobie zagram w chowanego, czyli hide and seek w Minecraft. Yy, no, nigdy jeszcze nie było chowanego na moim kanale, więc sobie zagram. Yy, tutaj chodzi o to, że wybieramy sobie blok, w którym jesteśmy i musimy się schować na mapie. I jest osoba, która szuka, ale dobra. E, hmm, dobra, będę tym bookshelfem, czyli no, tymi książkami, co tutaj są. O, tu. Obym nie szukał, bo jak będę szukał, to ja nie wiem. Dobra, chowam się. Dobra, gdzie tu iść? Jak widzicie, jestem książką. Ale gdzie tu iść? Ej, czy tu naprawdę nie ma nic z książkami? Muszę do jakiegoś domku wejść. A nie gadaj, że już jeden... Hmm. Dobra, jest. Nie wiem, gdzie pójść. Schowam się w takim miejscu jakimś. Kurczę, no nie wiem, gdzie się schować. O, tutaj jest jeden chłop. Ej, dawaj chłop, tutaj się schowa, ja obok ciebie. No chłopie, no. Czemu? A, chyba na półpłytce nie mogę. O nie, już jeden chłop szuka. Tutaj może. No! Super. Pierwszą rundę już zepsułem. Dobra, no to szukamy. Jak chłop mnie znalazł w ogóle? O, tam jedna. Dobra, idę na niego, idę na niego. No nie! Nie trafiłem. Chłopie. Będę go miał. No nie. A! Nie trafiłem. Gdzie ja wlazłem? No nie, no. I zrąbałem. No jeszcze tego otworzyć się nie da, no kurczę. No i gdzie teraz chłop jest? O, tu. No. O.
Trudno ich złapać. Czemu w ogóle oni uciekają? No nie, no. Na telefonie się trudno gra. Ja chyba kolejny odcinek z Hide and Seeka robię na kompie, bo na telefonie się trudno gra. No! Chłopie. No nie no. Gdzie ty jesteś? O! No w... Oj, oj. Będzie trudno. Całą grę za jednym chłopem. Dobra, tutaj może będzie łatwiej go złapać. No nie no, on, on mnie jakoś porobi. No. Ja ledwo na tą drabinkę włażę. A. Jest! Załatwiłem chłopa, no i co? No i załat... Kolejny! Jest! Drugi. Tam kolejny. Nie, to jest chyba... To jest mój. Dobra, dobrze mi idzie. Jest dobrze. A w ogóle dwa schodki, dwa liście. Może tutaj? Nie. A tutaj? Też nie. Ale dwa kile to jest git. Dobra, jeszcze minuta mapy. Nie wiem, gdzie oni mogą być. Dwa liście, dwie... A jeszcze te schodki są. Ale gdzie to mogli? Tutaj może ktoś jest, bo tutaj jest taka... A nie, to nie są te schodki. Dobra, pięćdziesiąt sekund. Zaraz będę musiał się schować dobrze. Mam nadzieję, że będę się chował, a nie znowu szukał. Siedem osób w ogóle szuka. Więc no, nieźle. A tutaj? Nie no, tak by nie mógł chyba nikt. A tu? Może? O. Dobra, piętnaście sekund. A może? Dobra, ktoś... Już pięć osób. Może będę w topce. Co tu się stanęło? Coś mi się pojawiło. A dobra, game. On tutaj gdzieś był? Dobra, będę? Aj, chłop miał pięć aż ludzi. No nieźle.
Ale skin fajny. Dobra. Eee, to teraz czekam. A co to jest za głosowanie? Nawet nie mogę tego użyć. Nic nie mogę użyć. Co jest? Dobra. Okej. Eee, dobra, będę teraz beczką. Nie wiem, czy tam było coś na tamtej mapie z beczką, ale będę. Może mi się coś uda schować. Dobra, lecimy. O, tutaj od razu fajne miejsce. A to mapy się w ogóle resetują? A, a jakby tutaj tak? O. Dobra. Zobaczymy. Już jestem tutaj sam w ogóle. No. O, tam jest szukający. Chociaż tam też mogłem. Tam też są beczki i tam też mogłem. O kurczę, drugi już szuka. A może to wygram, może jeszcze to wygram. W ogóle tak dobrze ci szukający szukają, bo już pięć osób, a dopiero druga minuta mija. O, teraz minęła druga minuta. O, w ogóle dostałem mieczyk, prawie go chwyciłem, jak przechodził tutaj. Ale na razie nikt tutaj nie przyszedł nawet blisko, więc może mam szansę na wygraną. Dobra, już trzy osoby szukają i tutaj nikt nawet do tego drzewa nikt się nie zbliżył. Tam jest chłop, ale... O nie, on tu idzie. On tu idzie. Oby nie do mnie. Nie. Chłopie, nie. Nie, on... On tu przyjdzie, on tu przyjdzie. Spadł. Oby nie wyszedł. Nie, no to jest drabinka, nie. Przejdź, chłopie, przejdź. Minuta. Znaczy minuta, półtorej minuty zostało do końca. Weź, chłopie, nie wychodź. Wyszedł. Nie. Jest! Cofnął się, cofnął się. Dobra. O, myślałem, że już mnie znajdzie. Dobra, dwóch typków tutaj jest. Jak widzicie, tu i tu. Ostatnia minuta, a chłop tutaj szukający stoi.
Ile ich tu jest? Na kolejny przyszedł w ogóle. dwadzieścia sekund, a chłop tu idzie. Nie! Przyszli. Wszyscy? Tak, wszyscy przeszli. Siema. Dobra, wygrałem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Siema, chłopy! I co, nie widzieliście mnie? Ha, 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 ha. Dobra. Jestem! Najdłużej osoba chowająca się. Jestem w topce. W ogóle mam innego skina niż tutaj. Mam takiego. Ale dobra, na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i pa!